Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Chciałbym powiedzieć kilka słów a propos instalacji gazowych do nowiutkich samochodów. Tutaj mamy dwuletnią Toyotę. Od razu klient się po zakupie zdecydował na założenie instalacji, dlatego bo klient jest rozsądny i od samego początku posiadania nowego samochodu chciał zacząć na nim oszczędzać, bo po co płacić dwukrotnie, skoro za to samo mamy coś praktycznie za połowę ceny. Nowe silniki w nowych samochodach przyjmują gaz praktycznie bezproblemowo, szczególnie takie proste auta jak Toyota. Tutaj nie ma żadnego problemu z regulacją samochodu, z, z utratą dynamiki auta, z trwałością silnika czy, czy tym podobne rzeczy. Także naprawdę bardzo z całego serca zachęcam do montowania instalacji gazowych w samochodach nowych, jak i starszych samochodach. Jak to mówią, śpieszmy się gazować nowe samochody, tak szybko się zwracają. Dziękuję bardzo, zapraszam do Energy Gaz Polska.